Mamy tu pacjentkę z problemem wrastającego paznokcia. Pacjentka ma lat 24, problem jest od kilku lat, była nieskutecznie leczona za pomocą klamr. Jest w tej chwili wrastający paznokieć wał paznokciowy. Za pomocą lasera CO2 usuniemy wał paznokciowy. Jest to akurat moja autorska metoda. Rozpoczynamy. No, zrobimy małe przerwy tam, Paulina, bo to w sumie trochę potrwa, zanim wypiłujemy gazikiem, panie. Dobra. Wał paznokciowy jest odparowany, paznokieć jest odsłonięty. Po zagojeniu nie będzie wrastającego paznokcia, bo nie będzie miał w co wyrastać, bo wał paznokciowy ma się zagoić poniżej płytki paznokciowej. Skuteczność tej metody wykonanej prawidłowo na poziomie 90%. W 9 przypadkach na 10 jest to zabieg ostateczny. W sytuacjach, gdzie pacjenci trafiają po wielokrotnych zrywaniach paznokci, po wielokrotnym klinowym wycięciu paznokcia, często jest to jedyna metoda, którą można całkowicie wyleczyć problem. Koniec.